Witam Państwa. Nazywam się Viviana Ziółkowska i jestem rodzicem dziecka, który uczęszcza do szkoły Montessori. Przez rok czasu, kiedy mój syn uczęszcza do szkoły Montessori, obserwuję, jak wspaniałe jest to środowisko, jak bardzo odpo- odpowiada potrzebom dziecka. I jednocześnie obserwuję bardzo dobre wyniki i postępy w jego, w jego nauce i w jego umiejętnościach. Chciałabym, żeby jak najszersze grono rodziców miało szansę zapoznania się z tą metodologią i zobaczyło, czy to środowisko i ta metodologia jest właściwa dla ich dziecka i odpowiada jego potrzebom. Będzie ku temu świetna okazja. Dolnośląskie Centrum Edukacji Montessori organizuje konferencję pod tytułem Dziecko Przyszłości. Ja, jako samozwańcza ambasadorka tej metodologii, mam ogromną przyjemność porozmawiania z kilkoma prelegentami. Są to osoby, które będą miały swoje wystąpienia albo będą prowadziły warsztaty. Chciałabym zaprosić Państwa do wysłuchania krótkich relacji na temat właśnie tego, co o czym będą mówić podczas tych warsztatów, po to, żebyście Państwo mogli wybrać warsztaty właściwe dla Was. Zapraszam do wysłuchania relacji, ale również zapraszam do udziału w konferencji. Do zobaczenia.